Cześć wszystkim, z tej strony Berejczyk. Dzisiaj, słuchajcie, chciałem nagrać podcast troszkę chyba bardziej osobisty. Osobisty nie dotyczący bezpośrednio mnie, ale chyba dotyczący każdego z nas, każdego, kto słucha tego kanału, bo albo się z tym już spotkaliście, albo się z tym spotkacie, albo w trakcie jesteście właśnie takiego, a nie innego doświadczenia, kiedy musicie wybierać między tym, w co wierzycie, a swoimi bliskimi. I powiem wam, że do nagrania tego podcastu zmusiło mnie wręcz, przyciągnęło siłą, jakiej się nie spodziewałem, post Jana Frode Nilsena. Od trzeciego lutego, czyli właściwie od dzisiaj, rozpoczyna się kolejna batalia. I tak jak mówiłem w poprzednim podcaście, jedną z osób, która niesie ogromny ciężar od strony pewnego świadectwa, jest między innymi Jan Frode Nilsen, osoba, która występowała jako świadek przeciwko organizacji, opisując swoje przeżycia, swoje doświadczenie i swoją traumę. Ja nie miałem okazji poznać Jana Frode Nilsena. Oglądałem z nim kilka wywiadów, czytałem jego artykuły. Wydaje się bardzo, bardzo fajnym człowiekiem. Gdybym był w Oslo w tym czasie, chętnie z nim bym poszedł na piwo. Drodzy słuchający, wspierający ten kanał i interesujący się tematem Świadków Jehowy w Norwegii, módlcie się za tego człowieka, bo on przechodzi bardzo trudny moment. Bardzo trudny moment. Otóż po raz pierwszy od dłuższego czasu spotka się ze swoim ojcem, ale na sali sądowej, bo korporacja J W org właśnie jego ojca poprosiła o wystąpienie, o dawanie świadectwa na rzecz organizacji i prawdopodobnie, no to zobaczymy, moim zdaniem nie bez powodu wybrali właśnie ojca Jana Frode Nilsena, ponieważ chcą zdyskredytować jego wiarygodność, jego przekaz. Wiedzą, jakim niebezpiecznym i ważnym fundamentem w całej linii obrony jest właśnie ten człowiek, jego świadectwo, jego wiedza. Myślę, że tak jak mówiłem wcześniej, on i Rolf Furuli są takimi osobami. I wiecie co? Jan Frode Nilsen napisał dzisiaj posta, którego postanowiłem wam przetłumaczyć i przeczytać. I krótko także skomentować. I powiem wam tylko tyle, że chylę czoła przed tym człowiekiem i łączę się z nim w bólu. Posłuchajcie. Ty też, Brutusie.
A więc znów przygotowujemy się na kolejną rundę w sądzie. Kolejne publiczne pranie brudów, w którym ponownie jeden temat stanie się w centrum uwagi. Zerwane więzi rodzinne. Dzieci, które nie widują swoich rodziców, rodzice, których nie widują swoich dzieci lub którzy nie chcą mieć z nimi kontaktu. Wszystko w imię religii, oparte na tekstach biblijnych, na słowach Jezusa, gdy chodził po ziemi. Tym razem cała sytuacja nabiera dla mnie jeszcze bardziej dosłownego znaczenia i bardziej osobistego. Po raz trzeci w ciągu trzech lat będę zeznawał w sądzie w imieniu państwa. Tym razem jednak na liście świadków Jehowy i świadków strony przeciwnej znajduje się mój własny ojciec. Niech kwestie prawne zostaną rozstrzygnięte w sądzie. Nie chcę się tutaj o nich rozpisywać. Powiem tylko tyle, że oczywiście uznaję absolutne prawo mojego ojca do przedstawienia swojego stanowiska. Tak samo jak wiem, że on uznaje moje prawo do tego samego. Mam jednak pewne przemyślenia na temat tego, co ludzkie i teologiczne. Przemyślenia, które nie nadają się do przedłożenia przed ludzkim sędzią w sądzie apelacyjnym. Nie przyszedłem, aby przynieść pokój, ale miecz. Przyszedłem, aby spowodować rozdział. Będzie konflikt między synem a jego ojcem, między córką a jej matką. Kto kocha swojego syna lub córkę bardziej niż mnie, nie jest mnie godzien. Takie słowa według Ewangelii Mateusza, dziesiąty rozdział, zapisane w Piśmie Nowego Świata, w przekładzie Świadków Jehowy, miał wypowiedzieć sam Jezus. Czy więc to, co wydarzy się w Borgarting Landsrett w ciągu najbliższych dwóch tygodni, jest spełnieniem słów Jezusa? Czy tego właśnie chciał? Czy jest to znak, że świadkowie Jehowy wypełniają jego nakaz, stanowiąc religię ponad więzi rodzinne? Kiedy patrzę na swoje dzieci i myślę, że nigdy, przenigdy nie będę uważał, że nasze więzi mogłyby zostać zerwane tylko dlatego, że w przyszłości będą wierzyć, myśleć, czuć lub być kimś innym niż chciałem ja, to czy to znaczy, że stanę się wrogiem Chrystusa? Czy naprawdę o to chodziło w jego przesłaniu? Czy ta przepowiednia była pragnieniem, nakazem? A może Jezus po prostu przewidział, że to się stanie, że faryzejska obsesja na punkcie zasad i ludzkich nakazów rozerwie rodziny w jego imię? Kto to wie? Ja widzę innego Jezusa, takiego, który czuł się najlepiej na marginesie społeczeństwa. Wśród tych, którzy cierpieli, którzy nie pasowali do schematów, którzy byli odrzuceni, zranieni, zagubieni, to tam okazywał swoją miłość. A jednocześnie potrafił być pełen gniewu wobec przywódców religijnych, którzy nakładali ciężary nie do uniesienia, łamiąc tych, którym miało to służyć. Czytam też przypowieść o synu marnotrawnym, w której Jezus opowiada o ojcu, który już z daleka Zanim syn zdążył się wytłumaczyć i przeprosić, biegł do niego pełen bezwarunkowej miłości. Więc co on naprawdę miał na myśli? Nie wiem, może musimy sami znaleźć własną drogę, spojrzeć w oczy własnym dzieciom i zdecydować, co jest w życiu najważniejsze. Może o to chodziło, że to my sami jesteśmy odpowiedzialni za nasze wybory, za to, jak traktujemy naszych bliskich, bez względu na to, co mówią nam przywódcy religijni, którzy interpretują teksty w naszym imieniu. Mój ojciec i ja postrzegamy sytuację diametralnie inaczej i dokonujemy wyborów zgodnie z tym, w co wierzymy. Może jeden z nas ma rację, może obaj się mylimy. Jedno jest pewne, nie możemy obaj mieć racji. Jeśli światopogląd mojego ojca jest prawdziwy, jeśli należy do jedynej prawdziwej religii prowadzonej przez ciało kierownicze, które czerpie inspirację bezpośrednio od jego Boga, Jehowy, to ma on rację, postępując zgodnie z ich instrukcjami, instrukcjami, które jasno mówią, że należy przedkładać religię nad więzi rodzinne i znacznie ograniczać kontakt z synem, który odrzucił największy dar, wychowanie w prawdzie, jedynej prawdziwej religii w drodze do raju. Kto w ogóle chciałby takiego syna? To trudny wybór, ale on postępuje zgodnie z wolą swojego Boga, choć kosztuje go to wiele. Jeśli jednak mój światopogląd jest prawdziwy, to podjąłem konieczną decyzję. Opuściłem pochłaniającą całe moje życie religię, która po prostu nie jest prawdziwa. Zrobiłem to dla własnego zdrowia psychicznego i dobrostanu, ale też dlatego, że chcę dać moim dzieciom lepsze życie niż sam miałem. To wybór oparty na miłości do nich, ale także na gorącym pragnieniu, by żyć autentycznie, zgodnie z tym, w co wierzę, kim jestem. I jestem gotów zapłacić za ten wybór każdą cenę. Dla mnie reakcja mojej rodziny, całkowicie przewidywalna w świetle nauk, jakie otrzymali, tylko potwierdza mnie, że podjąłem dobrą decyzję. To dla mnie po prostu smutek, z którym muszę nauczyć się żyć. Fakt, że moi rodzice nie darzą mnie miłością bezwarunkową, taką, jaką ja darzę moje dzieci, lecz stawiają religijne instrukcje ponad to. I oto jesteśmy. Stało się, jak się stało. Ojciec i syn. Dwoje świadków, którzy wejdą do sali K trzydzieści jeden, by przez następne dwa tygodnie przedstawiać swoje wersje wydarzeń. Kolejne podobne historie będą tam opowiadane. Dwie rzeczywistości, jedna historia bardziej bolesna od drugiej, życie pełne cierpienia Zrujnowane nadzieje na wspólne szczęście rodzinne. Wierzący świadkowie Jehowy, którzy stracili swoje odstępcze dzieci, rodzeństwo czy wnuki. Dzieci, które już jako bardzo młode osoby musiały radzić sobie same, bez bliskich, w obcym, czasami przerażającym świecie, przed którym były ostrzegane przez całe dzieciństwo. Prawnicy będą przedstawiać swoje interpretacje, kto ma jakie prawa. Czy organizacja religijna ma prawo stosować swoje mechanizmy w imię religii, czy też wolność myśli jednostki powinna zwyciężyć. Numi, Rakel, Leander, Rolf, Hilde, Mereta, Maria, Tony i wielu innych również podzielą się swoimi historiami. Nie jestem tam sam i za to jestem bardzo wdzięczny. To nie jest sprawa o pieniądze, sprawiedliwość czy zemstę. To sprawa o żal. O spojrzenie wstecz i zadanie sobie pytania. Czy tak to miało wyglądać? Czy tego chciałeś, Jezu? Czy to właśnie jest ta religia? Co to jest wolność? Co my naprawdę chcemy chronić? Jakie naprawdę wartości wyznajemy? Kto miał rację? Kto wszystko zniszczył? Kto złożył w ofierze swojego Izaaka, by dowieść swojej lojalności? Żaden prawnik na świecie nie odpowie na to pytanie. Ale spróbujemy, najlepiej jak potrafimy, bo przynajmniej próbowaliśmy, powiedzieliśmy coś. I zostaniemy zapamiętani jako ci, którzy odważyli się mówić. Hmm. Koniec. Drodzy, co mądrego można powiedzieć po takich słowach? Co mądrego można powiedzieć po takich słowach? Chyba niewiele. Cokolwiek bym teraz powiedział, wydaje mi się, że jest to takie głupie i płytkie, w cudzysłowie, bo głębia tego bólu, jaka przebija przez słowa Jana Frode Nilsena, jest ogromna. Jest ogromna. E, czytając jego post, mogę tylko powiedzieć, że myślę sobie, że ten człowiek, ten człowiek pojął Ewangelię Chrystusa lepiej niż całe ciało kierownicze razem wzięte i wszyscy inni świadkowie. On naprawdę rozumie tą Ewangelię i myślę, że, bo też jako, piszę w sumie jako osoba wierząca, yy, natomiast myślę sobie, że gdyby to dzisiaj miał być ten dzień, że Jezus będzie sądził wszystkich, to myślę, że Jan by stanął po właściwej stronie. I tam by został zaproszony. Z uśmiechem. Dobrze zrozumiał Ewangelię. Dobrze zrozumiał przesłanie.
Gdzie by stanęli świadkowie Jehowy, którzy trzymają się instrukcji ciała kierowniczego? Nie wiem. Nie wiem i nie mi to oceniać. Drodzy, myślę sobie, że nie ma chyba większego okrucieństwa niż zmuszenie do takiej konfrontacji pomiędzy ojcem a synem. synem. Są pewne świętości, których po prostu nie powinno się dotykać. I myślę sobie, że to jest taka jedna z tych rzeczy. Ja nie wierzę w to, że ojciec Jana Frode Nilsena sam się zgłosił na ochotnika, że on bardzo chce. Może tak było, ale nie wydaje mi się. Raczej został poproszony. Tak jak mówię, nie bez powodu to właśnie jego ojciec został wybrany. Właśnie jeżeli chodzi, tych świadków jest więcej, którzy zeznają i Jan Frode Nilsen czyta ich imiona między innymi, ale to właśnie jego ojciec będzie zeznawał przeciwko niemu tak naprawdę, bo nie wyobrażam sobie tutaj innej narracji, jaką będzie chciało przeprowadzić korporacja jw kropka org i ich prawnicy. Koszty, jakie ponoszą, ich nie obchodzą. Mówię o, o kosztach Jana Frode Nilsena i jego ojca, bo drodzy, kiedy czytałem jego wypowiedzi w pierwszym zeznaniu i kiedy występował rok temu, to wszystkich to kosztowało bardzo dużo. Powiedzenie otwarcie o swoich traumach, o swoich trudnych przeżyciach, publicznie, powiedzenie o tym wszystkim, to są bardzo trudne i bolesne rzeczy. Ale jeszcze bardziej bolesne jest to, kiedy będzie się musiało występować w jakiś sposób przeciwko własnemu ojcu. Kiedy prawnicy obu stron będą odpytywani i zarówno on będzie słuchał tego, co jego ojciec ma do powiedzenia, jak i jego ojciec będzie słuchał tego, co on ma do powiedzenia. Niepotrzebne. Niepotrzebny ból, niepotrzebne cierpienie zadane w imię właśnie definicji, interpretacji wersetów biblijnych, tylko i wyłącznie, jakże często mylnej. Jan Frode Nilsen słusznie mówi, że to jest właśnie cena, jaką musi zapłacić. Dobre w tym wszystkim jest to, że on jest gotów tą cenę zapłacić, jest tego świadomy. Ale myślę sobie, że to tak jest, wiecie, że w teorii my wszystko wiemy, a w praktyce, kiedy już przychodzą pewne rzeczy, to dopiero wtedy czujemy ich prawdziwy ciężar. I myślę, że też tak będzie w tym przypadku. Dlatego, drodzy moi słuchacze, którzy śledzicie wątek sytuacji w Norwegii, módlcie się za Jana Frode Nilsena i wszystkich tych, którzy będą i mieli odwagę ponownie opowiedzieć swoje historie, ponownie wystąpić w sądzie, ponownie przejść przez tą traumę, bo wierzcie mi, że oni już żyją są często swoim życiem i nie chcieliby tego robić, ale robią to, ponieważ jest szansa, że być może ich głos w jakiejś przyszłości coś zmieni, albo że coś zostanie raz na zawsze pokazane światu w taki sposób, że jakiekolwiek mętne argumentacje prawników korporacji już nie będą w stanie tego zakryć ani przykryć. Ale cena, jaką płacą ci ludzie w Norwegii, którzy przedstawiają swoje historie, jest naprawdę ogromną ceną. I myślę sobie, że czytając ten post, w tym poście przebija przede wszystkim dla mnie ogromna miłość tego człowieka do swojego ojca, którego nie widział już od wielu, wielu lat. Bo on tego ojca nie widział.
I mówi o nim z dużym szacunkiem, szacunkiem także do tego, żeby czynił to, co ma czynić. I ogromnym bólem. I myślę sobie, że w tym wszystkim, drodzy, najgorsze jest to, że oni się zobaczą na żywo i spędzą ze sobą czas od iluś tam lat po raz pierwszy tylko i wyłącznie na sali sądowej. Tylko i wyłącznie na sali sądowej. Bardziej obserwując i słuchając siebie nawzajem, niż ze sobą rozmawiając. Bo nie wydaje mi się, że kiedy proces zostanie zakończony, to tych dwoje ludzi pójdzie na piwo, żeby posiedzieć, pogadać. Daj Boże, żeby tak było. Bardzo tego życzę Janowi, żeby jego ojciec miał odwagę zaprosić go po tym yy, i zaprosić go na piwo, na kawę, herbatę i po prostu z nim pogadać, bo skoro już oboje są, to fajnie byłoby się spotkać i porozmawiać. Mam taką ogromną, ogromną nadzieję, że właśnie do tego dojdzie, ale jest też bardzo duża szansa, że do tego nie dojdzie. Że te dwie przeciwne strony spotkają się tylko raz na sali sądowej, a następnie każdy z nich pójdzie w swoją stronę. I myślę sobie, że to jest ogromne cierpienie, jeżeli chodzi o, o nas, bo my jako ludzie kochamy swoich rodziców, a rodzice kochają swoje dzieci. I zobaczcie nawet na przykład samego Jezusa. Jezus z jaką zawsze dumą mówił o swoim Ojcu. Mówił, zawsze czynię to, co, czego chce mój Ojciec, to, co się mojemu Ojcu podoba. Zawsze to robię. Mój Ojciec jest ze mnie dumny, zostaje chwałą, wiecie, no, otoczony chwałą dzięki temu, co robię. A w Piśmie Świętym z kolei czytamy, że Ojciec mówi o swoim synu, to jest mój syn umiłowany, którego darzę uznaniem, jego słuchajcie. Jezus ma siłę dzięki miłości, którą darzy go jego własny Ojciec. I tą miłością obdarza też innych, swoich uczniów, mówiąc, to także jest wasz Ojciec. Czyńcie to, co On chce, to, co uważa za dobre i On was będzie kochał. A On was będzie nawet kochał, kiedy nie będziecie tego czynić, bo tak bardzo was kocha, że kiedy byliście grzesznikami, to On już was pokochał. Teraz zobaczcie, jaka wielka i ważna dla nas, dla ludzi jest akceptacja i miłość naszych rodziców. Jezus mówił o tej miłości i akceptacji, jaka jest ważna, akceptacja i miłość Jego Ojca dla Niego. Że to ona go pobudza, że On zawsze czyni to, co On chce, że On zawsze postępuje zgodnie z Jego wolą. Jezus był takim synem, jest takim synem, którego ojciec bardzo umiłował, a ojciec syn bardzo umiłował ojca. I często sami świadkowie Jehowy mówią, że dla Jezusa nie do zniesienia była myśl w ogrodzie Getsemane, że miał umierać jako złoczyńca, jako bluźnierca przeciwko Bogu. Mówił, Panie, ten kielich ode mnie oddal, jeśli jest to Twoja wola, ale nie moja, lecz Twoja wola niech się dzieje. Ale sama myśl o tym, że miał w jakikolwiek sposób, nawet fałszywie, fałszywy sposób oczywiście, zniesławić Boga, była dla niego czymś niepojęcie bolesnym.
I teraz, kochani, pomyślcie sobie o tym, biorąc pod uwagę wasze więzi rodzinne, drodzy świadkowie Jehowy, że kochający ojciec nie może mieć kontaktu z własnym synem. Że kochający syn czy kochająca córka nie mogą pójść do swoich rodziców i z nimi porozmawiać tylko dlatego, że przestali podzielać ich światopogląd, który tak bardzo się zmienia, jak szybko zmieniają się nauki ciała kierowniczego. Jakie to jest okrutne. Ja się tutaj bardzo zgadzam z tym, co powiedział Jan Frode Nilsen a propos, a propos tego, że Jezus przewidział, do czego, do czego dojdzie w związku z jego naukami, jak bardzo ludzie wypaczą te nauki, jak bardzo się pokłócą o te nauki. On to bardziej przewidział, niż w rzeczywistości tego pragnął czy chciał. Po prostu to przewidział. Bo tak naprawdę, drodzy, wiele z tych restrykcji jest niepotrzebnych, jest po prostu niepotrzebnych. Bardzo przykre jest to, że w imię religii, która jest miłością, w imię Boga miłości, robi się takie, a nie inne właśnie rzeczy. Świadkowie uwielbiają wytykać palcami ciemne karty Kościoła, jeżeli chodzi o krucjaty, jeżeli chodzi o wojny w imię religii, wojny religijne. Ale tak naprawdę, czy uważacie, że zabijanie ludzi w białych rękawiczach, rękawiczkach poprzez ostracyzm, wykluczanie, zabieranie ich relacji jest czymś lepszym? Naprawdę uważacie, że w tym momencie to się akurat cieszy uznaniem Bożym? Ja jestem przekonany, że bardzo wielu rycerzy krzyżackich, templariuszy, którzy szli walczyć o obronę Ziemi Świętej, byli przekonani o słuszności swojej racji. Na pewno. Wielu z nich święcie wierzyło, że czyni wolę Bożą. No cóż, dzisiaj patrzymy na to jak na ciekawostkę historyczną i drapiemy się po głowie, jak bardzo ludzie czasami prymitywnie rozumieli pewne nauki. Ale kiedyś to były prężne zakony, działające w sposób niesamowity, które dysponowały też ogromnym zasobem pieniędzy i dóbr materialnych. Dzisiaj już ich nie ma, bo nie były od Boga, były od ludzi. A ich głównym celem, jakim było obrona Ziemi Świętej, nie podołali temu celowi, ale ten cel w ogóle nie był ważny tak naprawdę, bo Królestwo Boże nie jest częścią tego świata. Dzisiaj, świadkowie Jehowy, stoicie przed tym samym. Może się okazać, że cel, dla którego zostaliście powołani, tak naprawdę w przyszłości będzie czymś, co ludzi, będzie powodowało, że ludzie będą się drapali po głowie. A ilości krzywd, jakie w imię tego celu się robi, nie będzie można już naprawić. I to pójdzie za wami. Te czyny będą szły za wami. A nie to, co wydawało wam się, że jest takie ważne, takie istotne. Te wszystkie nauki, które się zmieniają jak w kalejdoskopie. Dziś tak, jutro tak. Naprawdę, zastanówcie się. Drodzy, tyle ode mnie. Postanowiłem nakręcić ten podcast właśnie dlatego, że tak bardzo mnie post Jana Frode Nilsena poruszył. I naprawdę bardzo, bardzo was proszę. Dzisiaj rusza Rusza cała ta machina sądowa w Norwegii. trzeciego lutego zaczyna się. Jeżeli jesteście wierzący, pomódlcie się za Jana Frode Nilsena oraz za tych, którzy razem z nim występują ponownie, opowiadając swoje historie i otwierając swoje serce, właściwie to otwierając swoje rany na nowo, opowiadając o tym wszystkim. Módlcie się za nich. A ci, drodzy słuchacze, którzy nie jesteście wierzący, wyślijcie im masę dobrej, pozytywnej energii. Po prostu. Oni tego bardzo potrzebują. Pozdrawiam was wszystkich serdecznie. Cześć.